Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zapraszam. Survival Prologue Go Wayback ma w końcu datę premiery w Steam Early Access. Nowy projekt Brendana Greena, czyli twórcy P U B G Battlegrounds, zadebiutuje już dwudziestego listopada. Na start produkcja zaoferuje trzy tryby. Go Wayback, polegający na przetrwaniu i dotarciu do wieży pogodowej. Objective Survive, gdzie naszym celem będzie przetrwać jak najdłużej z ograniczonymi zasobami. I Free Roam, w tym ostatnim przyjdzie nam eksplorować mapę, nie troszcząc się o głód, odwodnienie ani hipotermię. Routine to kosmiczny survival horror od studia Lunar Software, który został zapowiedziany jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku. Kilka dni temu odbył się pokaz I D Xbox, który przyniósł między innymi nowy zwiastun tej pozycji, a także jej datę premiery. Routine trafi na P C, Xboxa One oraz Xbox Series X S już czwartego grudnia. Tytuł od dnia premiery będzie dostępny w ramach abonamentu Xbox Game Pass Ultimate oraz P C Game Pass. Przypomnę, że akcję w Routine będziemy obserwować z perspektywy pierwszej osoby. Produkcja zabierze nas na Księżyc, a dokładnie do bazy opanowanej przez agresywne roboty. W trakcie rozgrywki będzie przegrywać nam muzyka skomponowana przez legendarnego Micka Gordona. Zespół Fire and Frost Studios zdecydował się opóźnić debiut R P G of Ash and Steel, by dać sobie czas na dopracowanie gry. Premierę tej produkcji przesunięto o kilka tygodni na dwudziestego czwartego listopada. Opóźnienie to głównie efekt wewnętrznych testów w studiu, które pozwoliły wykryć garść problemów, a załatanie tychże okaże się czasochłonne, stąd właśnie decyzja o zmianie daty premiery. Przy okazji tego komunikatu potwierdzono też, że demo gry na Steamie będzie dostępne jeszcze przez jakiś czas. W końcu poznaliśmy datę premiery rozszerzenia War Sails do znakomitej gry Mount and Blade Bannerlord dwa. Po kilkumiesięcznym opóźnieniu żagle pójdą w górę dwudziestego szóstego listopada, jednocześnie na wszystkich platformach, na których znajdziemy podstawową wersję gry. Jak sama nazwa wskazuje, War Sails wprowadzi do gry bitwy morskie, całkowicie zmieniając strukturę rozgrywki. Gracze będą mogli tworzyć własne floty statków, brać udział w starciach na rzekach, wodach przybrzeżnych i otwartym morzu, a także w pogłębiony sposób prowadzić handel i dyplomację. TaleWorlds podkreśla, że D L C znacząco rozszerzy mapę Calradia i wprowadzi osiemnaście typów okrętów, które można będzie ulepszać między innymi o tarany, machiny oblężnicze czy nowe żagle. Kluczową rolę w morskich potyczkach odegrają również zmienne warunki pogodowe oraz różne taktyki manewrowania flotą.
dwudziestego siódmego października na pecetach, a dzień później na najnowszych konsolach zadebiutowała gra Beneath. W wielkim skrócie jest to strzelanka z widokiem z pierwszej osoby utrzymana w klimacie horroru. W grze wcielamy się w Noah, nurka głębinowego, który rutynowo odwiedza jedną z baz na Atlantyku, ale jak to w takich historiach bywa, nagle wszystko przybiera zły obrót. Nasz bohater zostaje czymś zainfekowany, zaczyna polować na niego jakaś złowroga organizacja, a jakby tego było jeszcze mało, z głębi oceanu wyłażą potworne kreatury inspirowane mitologią Cthulhu. W trakcie rozgrywki przemierzamy podwodny kompleks i mierzymy się z czyhającymi tam potwornościami. Choć gra pozwala nam strzelać do wrogów z różnych pukawek, to niekoniecznie jest to najlepsze wyjście, gdyż amunicja stanowi tu towar deficytowy. Ważną rolę odgrywa również kwestia zdrowia psychicznego bohatera, na którym odbija się wszystko, z czym musi się on mierzyć. Dodam jeszcze, że w okolicach premiery tytuł zbierał mieszane opinie na Steamie. Z kolei bardzo dobre opinie od graczy otrzymuje gra Master of Command. To taktyczny R T S, który zadebiutował dwudziestego siódmego października wyłącznie na pecetach. Graczom podoba się to, jak autorzy połączyli rozbudowane taktyczne mechanizmy bitew z warstwą strategiczną. Pochwały zbiera także proceduralnie generowana kampania, a dosyć często pojawia się stwierdzenie, że jest to idealna propozycja dla osób, które pragną następcy Empire Total War. Wracając do samej gry. Akcję osadzono podczas osiemnastowiecznego konfliktu obejmującego cztery kontynenty, znanego jako wojna siedmioletnia. W konflikcie o hegemonię wzięły udział między innymi Wielka Brytania i Prusy oraz Francja, Austria i Rosja. Gracz wybiera właśnie jedno z tych pięciu mocarstw, by wziąć udział w generowanej losowo kampanii. Bitwy toczą się w czasie rzeczywistym z aktywną pauzą. Ich wynik zależy od rozstawienia dywizji. Z każdym zwycięstwem oddziały zyskują weteranów, a oficerowie nabywają zdolności w zależności od tego, jak pragniemy kontrolować swoją armię na polu bitwy i poza nią. Z każdym zwycięstwem oddziały zyskują weteranów, a oficerowie nabywają zdolności w zależności od tego, jak pragniemy kontrolować swoją armię na polu bitwy i poza nim. Poniesione straty są trwałe, co oznacza, że jeśli z pułku liczącego tysiąc żołnierzy pozostało stu, to właśnie z taką liczbą wracamy do obozu. Niektóre ofiary uważane są za rannych, inne musimy zastąpić nowymi rekrutami. dwudziestego ósmego października zadebiutowała pozycja Death by Scrolling. To opracowana pod okiem Rona Gilberta gra R P G akcji z elementami roguelike. W Death by Scrolling akcję oglądamy w widoku top-down. Podczas rozgrywki wcielamy się w postać, która po śmierci trafiła do czyśćca, gdzie musi uzbierać dziesięć tysięcy sztuk złota, by zapłacić przewoźnikowi za transport do właściwych zaświatów. Zgromadzenie takiej liczby sztuk cennego kruszcu wiąże się z koniecznością przemierzenia czyśćca i stawienia czoła licznym niebezpieczeństwom. W okolicach premiery tytuł zbierał w większości pozytywne opinie na Steamie.
Zupełnie odmienne klimaty zobaczymy natomiast w Silly Polly Beast. Jest to bowiem przygodowa gra akcji utrzymana w klimatach survival horroru. Tytuł zadebiutował dwudziestego ósmego października na pecetach i najnowszych konsolach. W okolicach premiery zbierał bardzo pozytywne opinie od użytkowników platformy Steam. W Silly Polly Beast wcielamy się w bohaterkę imieniem Polly, która zostaje uwięziona w zaświatach po ucieczce z koszmarnego sierocińca. Produkcja w oryginalny sposób podchodzi do kwestii perspektywy, z jakiej prezentowana jest akcja. Podczas eksplorowania lokacji główną bohaterkę obserwujemy bowiem zza jej pleców, kiedy natomiast dochodzi do walki, kamera zmienia położenie, ukazując wydarzenia z lotu ptaka bądź z boku. dwudziestego dziewiątego października mieliśmy premierę gry Dark Moon od polskiego studia Jujubee. Akcja tego tytułu została osadzona w ponurej przyszłości, gdzie w wyniku tak zwanego koronalnego wyrzutu masy światło słoneczne stało się zabójcze. My wcielimy się w przebywającego na Księżycu inżyniera kierującego mechaplexem, czyli wielkim mechem pełniącym funkcję mobilnego centrum dowodzenia. Będziemy więc przemierzali powierzchnię Księżyca, gromadzili surowce, rozwijali technologie i dbali o załogę, równocześnie próbując nawiązać kontakt z Ziemią. Produkcja cieszy się skromnym zainteresowaniem. Dzień po premierze na Steamie mieliśmy tylko kilkadziesiąt recenzji, które były w większości pozytywne. dwudziestego dziewiątego października zadebiutowało również The Outer Worlds dwa. To oczywiście kontynuacja bardzo udanego R P G z dwa tysiące dziewiętnastego roku o tym samym tytule. Najnowsza produkcja zespołu Obsidian Entertainment zbiera bardzo pozytywne opinie od użytkowników platformy Steam. Gracze chwalą wpływ, jaki ich postać może wywierać na świat poprzez swoje działania, a także widoczne na każdym kroku ulepszenia względem i tak bardzo solidnej jedynki. Podobnie ów tytuł oceniają krytycy branżowi. W agregatorze Metacritic The Outer Worlds dwa posiada średnią ocen na poziomie osiemdziesięciu trzech punktów. trzydziestego października zadebiutowała niezwykle oczekiwana pozycja ARC Raiders. To strzelanka ekstrakcyjna z widokiem z trzeciej osoby, w której współpracujemy z innymi graczami, walcząc przeciwko morderczym robotom. Gra ukazała się równocześnie na P C i najnowszych konsolach. W pierwszej chwili odnotowano oczywiście klasyczne problemy z serwerami, potem było już znacznie lepiej. Produkcja zbiera bardzo pozytywne opinie od graczy. W dniu premiery na platformie Steam osiemdziesiąt siedem procent opinii było na plus. Gra cieszy się też bardzo dużym zainteresowaniem. Kilka godzin po premierze na Steamie grało w piku ponad dwieście dziesięć tysięcy graczy jednocześnie. W weekend wynik ten z pewnością został znacząco pobity. trzydziestego października zadebiutowała kompilacja odświeżonych wersji dwóch pierwszych odsłon kultowej serii gier J R P G, czyli Dragon Quest jeden i dwa H D dwa D Remake. W grze trafiamy do Królestwa Alefgardu, aby zmierzyć się ze złem, któremu zagraża. W tym celu eksplorujemy krainę, wypełniamy zadania oraz toczymy turowe pojedynki. Gra spotkała się z ciepłym przyjęciem krytyków branżowych. W agregatorze Metacritic średnia ocen wynosi osiemdziesiąt cztery na sto.
Flesh Made Fear to oldschoolowy survival horror z fabułą i mechaniką inspirowanymi pierwszymi odsłonami cyklu Resident Evil. Produkcja zadebiutowała trzydziestego pierwszego października wyłącznie na pecetach. W grze wcielamy się w postać agenta, któremu zostaje przydzielone zadanie neutralizacji Victora Reapera, znanego jako The Dripper. Mowa o byłym agencie C I A, którego przerażające eksperymenty zmieniły prowincjonalne miasteczko w prawdziwe piekło na ziemi, a zarazem twierdzę chroniącą jego prywatną rezydencję. Rozgrywkę rozpoczynamy od wyboru jednej z dwóch postaci, podczas gdy Natalie dysponuje mniejszą ilością zdrowia, ale bardziej pojemnym plecakiem, Jack może pochwalić się większą odpornością na obrażenia, za to w swoim ekwipunku pomieści mniej przedmiotów. Oprawę graficzną Flesh Made Fear utrzymano w stylistyce retro, a akcję oglądamy z różnorodnych filmowych ujęć. trzydziestego pierwszego października w ramach wczesnego dostępu zadebiutowała gra Echoes of the Living. Podobnie jak wcześniej omówiona pozycja, gra jest survival horrorem inspirowanym pierwszymi częściami serii Resident Evil i Silent Hill. W Echoes of the Living również wcielamy się w dwójkę bohaterów, którzy tym razem starają się uciec z miasteczka opanowanego przez hordy zombie, zmutowane zwierzęta i inne istoty rodem z koszmarów. dwudziestego ósmego października wraz z rozpoczęciem pierwszego sezonu rozgrywek w Battlefield sześć zadebiutował darmowy tryb Battle Royale o oficjalnej nazwie RedSec. Podstawy rozgrywki nie będą niczym nowym dla fanów Battle Royale. Setka graczy trafia na sporych rozmiarów mapę Fort London, gdzie walczy w formacie do ostatniego żywego. Zgodnie z wcześniejszymi doniesieniami na start dostaliśmy opcję grania w czteroosobowych i dwuosobowych składach. Przed rozpoczęciem meczu wybierzemy jedną z czterech standardowych klas, a także broń podręczną. W RedSec otrzymamy do dyspozycji całą zawartość z Battlefield sześć oraz pierwszego sezonu, choć oczywiście najpierw trzeba będzie ją wywalczyć. Starcia urozmaicą pojazdy, a o tempo rozgrywki zadba groźna fala ognia, stopniowo ograniczająca przestrzeń na mapie. Battlefield sześć RedSec będzie rozwijany w ramach darmowych aktualizacji. Kolejna ukaże się już w listopadzie, a druga w grudniu. dwudziestego ósmego października zadebiutował patch o numerze jeden jeden cztery do Assassin's Creed Shadows. Aktualizacja skupia się przede wszystkim na poprawie systemu parkouru. Doczekaliśmy się usprawnień podobnych do tych, które w listopadzie trafią także do dwuletniego już Assassin's Creed Mirage w ramach darmowego rozdziału. Oprócz tego pojawiła się nowa aktywność tak zwanych spaczonych zamków, która zapewnia graczom dodatkowe wyzwania i cenne nagrody. Zarówno Naoe, jak i Yasuke otrzymali dostęp do nowych umiejętności. Córka Nagato wykona widowiskowe kopnięcie wojenne, a samuraj nauczy się dyskretnie eliminować wrogów bez zabijania. Warto także wymienić dodanie złotych broni, które będą dostępne dopiero po spełnieniu odpowiednich warunków, jak na przykład wykonaniu wszystkich legendarnych sumi, wyzwań łucznictwa konnego czy osiągnięciu setnego poziomu postaci.
dwudziestego ósmego października zadebiutowało rozszerzenie All Under Heaven do Crusader Kings trzy. Dodatek powiększa mapę świata o terytorium Chin, Japonii oraz Azji Południowo-Wschodniej. Dopełnieniem jest jedwabny szlak, którego obecność zapewnia nie tylko Chinom rozmaite korzyści. Ponadto rozszerzenie przynosi nowe zakładki historyczne, a także sale tronowe, tradycje i wydarzenia. W okolicach premiery omawiane D L C zbierało bardzo pozytywne opinie na platformie Steam. Kilka dni temu mogliśmy zobaczyć pierwszy zwiastun gry LOULAN The Cursed Sand. Tytuł powstaje na P S pięć i P C, co oznacza, że Sony zadbało przynajmniej o czasową ekskluzywność. Akcja LOULAN The Cursed Sand przeniesie nas na starożytny jedwabny szlak do utraconego królestwa LOULAN. Wcielimy się w szkieletowego wojownika znanego jako Cursed Sand, który włada mocą piasku. Jego celem jest odnalezienie ukochanej księżniczki, a jednocześnie stawienie czoła potężnym przeciwnikom i odwiecznym klątwom. Protagonista dysponuje dwoma formami walki. W Sand Form jego ciało otacza złoty piasek, tworząc wojownika władającego mocą natury. Z kolei w Bone Form, gdy wojownik uwalnia energię piasku i formuje z niej potężne ostrze, staje się bezlitosnym zabójcą stworzonym do walki z wieloma przeciwnikami jednocześnie. W trakcie wyprawy bohater zmierzy się z rodem królewskim LOULAN, który reprezentuje potęgę słońca, a także z mroźnymi pająkami z zachodnich krain i innymi pradawnymi stworzeniami. Co ciekawe, twórcy to szesnastoosobowy zespół złożony z weteranów takich studiów jak Santa Monica Studio, From Software i Platinum Games. Chcą połączyć klasyczne, zręcznościowe walki w stylu arcade z nowoczesnymi mechanikami i wyjątkową oprawą graficzną. Kamera izometryczna przypomina złote czasy gier akcji, ale jednocześnie pozwala w pełni docenić fantastyczne pejzaże pustynnych krain, rzek z piasku i starożytnych świątyń. The Secret of Weepstone od Tailsword Game Studio to ręcznie naszkicowany list miłosny do klasycznych gier typu Dungeon Crawler. Gracz wciela się w zwykłego mieszkańca podupadającej wioski Weepstone, która zostaje nawiedzona przez pradawne zło. Zadaniem gracza jest położyć temu kres, w związku z czym pozostaje nam zebrać drużynę i przygotować się na niezapomnianą przygodę R P G. Cechą wyróżniającą The Secret of Weepstone jest oczywiście styl. Zainspirowana grafikami z wczesnych podręczników Dungeons and Dragons, przygoda rozgrywa się w czarno-białym świecie, który nawiązuje do przesadnie stylizowanej komiksowej grafiki, która zdefiniowała początki gatunku R P G. Pomijając wygląd, Weepstone korzysta z tradycyjnego systemu rzutu kością, podobnego do tego, który mogliśmy zobaczyć w grach takich jak Baldur's Gate trzy. Za każdym razem, gdy natkniemy się na pułapkę, wejdziemy po skrzypiących schodach czy zaangażujemy się w walkę, to kostki decydują o naszym losie. Podobnie jest oczywiście z walką, która odbywa się w systemie turowym. Nasza drużyna składać się będzie z maksymalnie sześciu do ośmiu N P C-ów. Gra ma być trudna, chociaż demo, które wciąż możecie przetestować na Steamie, jeszcze na to nie wskazuje.
Jakiś czas temu krakowskie studio Awesome Games zaprezentowało światu Hellreaper, to mroczna metroidvania z elementami roguelike, w której wcielamy się w tytułowego żniwiarza, niszczycielską, nieokiełznaną siłę zrodzoną z poświęcenia jednego z archaniołów. Twórcy zapowiadają dynamiczną, brutalną walkę, która nie pozwoli nam się nudzić. Dzięki intuicyjnemu, responsywnemu sterowaniu każdy cios i unik ma dawać poczucie kontroli i siły, a ręcznie projektowane poziomy, łączone z generowanymi proceduralnie elementami, zapewnią świeżość i różnorodność przy każdej sesji. Gracze będą rozwijać postać, zbierając potężne relikwie, odblokowując nowe umiejętności i dopasowując styl walki do własnych preferencji. System progresji sprawi natomiast, że każda rozgrywka przybliży nas do roli niepowstrzymanego egzekutora z piekła rodem. Tytuł zmierza na pecety i najnowsze konsole. Podczas niedawnego pokazu I D Xbox zapowiedziano Darkwood dwa, czyli kontynuację bardzo udanego polskiego survival horroru z dwa tysiące siedemnastego roku. Tym razem za produkcję odpowiada jednak zespół Ice-Pick Lodge, znany między innymi z serii Pathologic. Z kolei wydaniem zajęła się firma Hooded Horse. Sequel powstaje jako niezależne dzieło, które nie będzie wymagało od graczy znajomości jedynki. Tytuł przeniesie akcję do lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku i zmusi nas do walki o przetrwanie na pustyniach dawnego morza. Podczas dnia ponownie zajmiemy się zbieraniem zasobów, niebezpieczną eksploracją czy tworzeniem przedmiotów. Nocą zaufamy wzniesionym barykadom oraz rozstawionym pułapkom, licząc na to, że uchronią nas przed złymi istotami. Na przyszły rok zapowiedziano grę Agni Village of Calamity. Produkcja jest survival horrorem inspirowanym klasykami gatunku, takimi jak chociażby seria Resident Evil. Fabuła koncentruje się tutaj na śledztwie prowadzonym przez policyjnego śledczego o imieniu Agni, który wbrew rozkazom wkracza do tajemniczej indonezyjskiej wioski. Gracz będzie musiał eksplorować, rozwiązywać zagadki i walczyć z przerażającymi zagrożeniami, aby odkryć mroczne sekrety skrywane w wiosce. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. A teraz żegnam się z wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!